Rolnik szuka żony to jeden z chętniej oglądanych formatów stacji TVP. Przed miesiącem ruszyła 10. Jubileuszowa edycja randkowego show. Rolnicy wybrali po 3 kandydatów lub kandydatki i zaprosili je do swoich gospodarstw. Agnieszka ciągle krytykuje swoich kandydatów, czym naraziła się widzom. Ania dobrze bawi się z zabiegającymi o jej względy panami, a u Waldemara doszło do skandalu i musiał interweniować reżyser. W przypadku Artura widzowie podejrzewali, że największe szanse ma Blanka. Artur z Rolnik szuka żony 10 na swoje gospodarstwo zaprosił Aleksandrę, Blankę i Sarę. Ta ostatnia od początku była faworytką rolnika. Dostała nawet osobny pokój w jego domu. Z kolei blondynki Ola i Blanka mieszkają razem w pokoju obok. Blance widzowie wróżyli sukces w rywalizacji z pozostałymi kandydatkami, bo przy niej Artur bez przerwy się śmieje. Kobieta co chwilę go kokietuje, a każda jej odpowiedź na jego pytanie jest dwuznaczna. Choć Artur z Rolnik szuka żony 10 dobrze bawi się przy Blance, to zgodnie z nazwą programu szuka partnerki, a nie kumpeli. W ostatniej rozmowie z Martą Manowską wyznał szczerze, że Blanka nie ma u niego szans. Blanka jak przechodzi obok mnie, zawsze musi mnie delikatnie musnąć, jakoś dotknąć, żebym zwrócił na nią uwagę. Ona pod tym względem dominuje, ale każda z nich ma swój sposób, żebym poświęcił jej więcej czasu. Jest zabawna, ale nie o to w tym chodzi, wyznał rolnik. Wygląda na to, że Blanka może jako pierwsza opuścić gospodarstwo Artura. Będzie wam jej brakowało. Zobacz też, dopiero co ruszyła emisja rolnika, a Artur już jest zakochany. Fani zgadują, w kim Darek z rolnika ma spore wymagania. Tak mieszka hodowca nowalijek przedsiębiorczy Artur woli maszyny od randek. Tak wygląda gospodarstwo uczestnika Rolnik szuka żony.